Egzamin ósmoklasisty, maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Zadanie pierwsze. Deskorolka kosztuje sto osiemdziesiąt złotych. Na diagramie przedstawiono kwoty, które Aldona odłożyła w styczniu, w lutym, w marcu i w kwietniu na zakupy deskorolki. Ok, w kwietniu odłożyła trzydzieści, w marcu sześćdziesiąt, w lutym czterdzieści oraz w styczniu pięćdziesiąt. Odczytujemy sobie to z diagramu. Uzupełnij zdania, wybierz właściwą odpowiedź spośród oznaczonych literami A oraz B oraz odpowiedź spośród wyznaczonych liter C i D. Ok, zanim zaczniemy, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału oraz polubienia tego filmiku. W styczniu i w lutym łącznie Aldona odłożyła kwoty potrzebnej na zakup deskorolki. W styczniu i w lutym. Styczeń to pięćdziesiąt, luty to czterdzieści, czyli razem odłożyła dziewięćdziesiąt złotych. Czyli jeśli deskorolka kosztuje sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt na dwa to dziewięćdziesiąt, czyli odłożyła pięćdziesiąt procent. W styczniu i w lutym łącznie Aldona odłożyła pięćdziesiąt procent kwoty potrzebnej na zakup deskorolki. W marcu Aldona odłożyła kwotę O większą od kwoty odłożonej w styczniu. Mamy tak, marzec sześćdziesiąt, styczeń pięćdziesiąt i teraz tak, odłożyła ona dziesięć złotych więcej w styczniu niż w marcu, czyli jest to dziesięć pięćdziesiątych, czyli to stanowi, skracamy sobie, a jedna piąta to jest dwadzieścia procent. Czyli w marcu Aldona odłożyła kwotę o